Like and subscribe. Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem nowa odmiana Hobgoblina. Tym razem jest Amber Beer, cztery i pół procent alkoholu, czyli tak samo jak puszkowa wersja Ruby Beer, bo butelkowa miała pięć. <laughs> Różnica, prawda? <clears throat> Także coś w rodzaju nowości. No niestety problemy techniczne, zauważyłem, że e, przestało się nagrywać, a ja sobie tu gadałem, gadałem. Wobec tego, <clears throat> jak widzicie, już jest nalane. E, troszkę upiłem, <laughs> prawda? E, no ale nadróbmy to, co było stracone. E, zacząłem czytać e, e, historyjkę, morską opowieść na puszce i ona mniej więcej szła tak. Rzadsza nagroda, której nigdy nie odkryjesz, niż ta pyszna odmiana Amber. Odkryj piwo pełne, o pełnym ciele i chmielowych nutach. Uważajcie, nieustraszeni odkrywcy, ten cenny klejnot ma w sobie moc smaku. <clears throat> No tak. Jeśli chodzi o procenty, to jest cztery i pół procent. W składzie woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże, czyli nic ciekawego. Dobrze chociaż, że na ich stronie jest, no, wypisane zostały chmiele i chmiele to Fuggles, Progress, Herkules, Goldings i Cascade, czyli mieszanka nowofalowych i, że tak powiem, tradycyjnych brytyjskich chmieli. I to zawsze dobrze działało, jeśli chodzi o, o Goblina. E, niestety czasy się zmieniają, zmienia się także e, właściciel e, marki, bo browar niestety został już zamknięty. E, <clears throat> browar został kupiony przez e, konglomerat Carlsberg Marston's, e, a w tej chwili Marston wypadł już z nazwy i, i po akwizycji e, Brewik jest teraz Carlston, e, Carlsberg Brewik. Tu jeszcze na puszce pisze Carlsberg Marston's, ale no już od e, stycznia nazwa się zmieniła.
E, <clears throat> piwo jest, że tak powiem, jakąś nowością na, na rynku. E, jest reklamowane jako odświeżenie marki i pokazanie, jakie to wspaniałe piwo może być. Także zobaczymy. Jak widzicie, rzeczywiście jest bursztynowe w smaku, jak nazwa mówi, amber. Piana nie była zbyt duża jakoś, ale piwo, <laughs> że tak powiem, jest niezbyt dobrze na, nagazowane. Po nalaniu praktycznie nie ma już gazu w piwie, jest raczej takie płaskie. Niedużo tego jest. Aromat nie jest duży, lekkie takie nuty melanoidowe, przypalona skórka od chleba, coś w tym stylu, lekki palony karmel. No i tyle. W smaku jest podobnie. Jest ta przypalona skórka od chleba, trochę palonego karmelu, ale niedużo. Piwo jest wytrawne, brak jakiejś owocowości, takie jakby przygaszone, wyprane ze smaku nieco. Za to goryczka tutaj wysuwa się na pierwszy plan. Może nie jest najwspanialsza, bo jest taka bardziej łodygowa, nieco ziołowa, no ale przynajmniej wybija się tutaj i łatwo ją rozpoznać i dodaje charakteru. Jest nieco nut takich cytrusowych, może bardziej cytrynowych niż cytrusowych. Piwo w miarę dobrze się pije, <clears throat> jest sesyjne. No, mogłoby być bardziej nagazowane, żeby ta, to nagazowanie zostawało w tym piwie, a nie tylko budowało pianę i tyle. E, no właśnie, brakuje mi tej owocowości, e, charakteru e, dawnego Hobgoblina, który był naprawdę coś. Każde piwo było inne, ale miało swój e, unikatowy e, charakter, było przyjemne, pełne smaku. To piwo nie jest pełne smaku. No niestety, to nie jest e, cudowne. Nawet jeżeli miało być karmelowe, to ono nie jest karmelowe. E, no nie wiem, no ja jestem rozczarowany. Mm, no może komuś się oczywiście spodoba taki, taki smak. E, I czemu nie? E, ale to już na pewno nie jest e, ten sam dawny, bardzo dobry, z piękną etykietą Hobgoblin. To już jest takie coś a la Hobgoblin. No nie wiem, no jak dla mnie to nie jest to samo. E, nie ma tego charakteru. No jest pijalne, no ale widzicie, no nie jestem zachwycony.
To piwo ma bliżej, wiecie co, do, do Golden Ale albo do Bittera. Um, no ale ciągle dobry bitter i dobry y, Golden Ale byłoby lepsze niż to. Tak mi się wydaje. Jest nachmielone na goryczkę, owszem, ale jeżeli by zrobili to troszkę inaczej może. E, dać te angielskie chmiele na goryczkę, bo one zawsze tam się sprawdzają bardzo dobrze. E, I ten, jak on się nazywał? Cascade. Cascade? Tak, Cascade na e, aromat. No, to by było dobrze, bo tu praktycznie aromatu nie ma. Przynajmniej nie chmielowego. E, no ale wiecie co. To robi Carlsberg, prawda? E, także według mnie odświeżenie marki wcale im nie wyszło. E, no ale może się mylę. Może się mylę. Może to będzie hit y, sprzedażowy. Któż to wie. Ale ja nie kupię drugi raz tego piwa. Już wolę, wiecie, no kupić jakiś ten King Goblin, o, tak. Albo butelkową wersję e, Ruby Ale. No to jeszcze da się pić. No cóż, em, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Także <laughs> dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie! Cheers!